Cześć, witajcie w nie wiem, którymś odcinku, chyba w jedenastym albo dwunastym. I, i dzisiaj wam pokażemy z Maksimem wszystkie sekrety w Cook Burgers.
Takie nowe sekrety, jakby.
No, no, dobra, to pierwszy sekret, chodź.
Okej, a i musicie jedną...
Pierwszy sekret. Dobra, tutaj macie pierwszy sekret, tylko no, tutaj macie pierwszy sekret.
To nie jest sekret za ba... E, e, chodziło o nowe sekrety jakby, ale dobra.
No, nowe. No, no ale to też.
I to za bardzo nie jest sekret.
Tutaj macie takie coś.
Mi, mi chodzi, chodziło o takie bardziej sekretne miejsca jakby.
No a może, czekaj, chodź teraz te co odkryliśmy, pokażemy.
Właśnie, to, to o to mi chodziło, no. I właśnie trzeba sobie, trzeba wziąć jakieś jedzenie.
Bierzecie sałatę na przykład. I lecicie tak, skaczecie po tym jedzeniu.
I no.
Wiem, że to źle wygląda. Nie jedźcie po, ty, po tym. O nie, kurde, wypadło mi sałata.
No chyba, że, no chyba, że lubicie z podłogi jedzenie.
<laughs> Dokładnie. E, wątpię, że ktoś tutaj jest z podłogi. I o, Maksym jest.
I też
Gdzie tu Maksym? Maksym spadł, niestety. I tak.
ja sobie mogę po gaśnicy skakać, o.
Tutaj macie, tutaj macie pierwszy sekret. A, no i tak, umarłem, przepraszam. Zaraz wam pokażę. Bo no, znikło, znaczy uciekło mi jedzenie. I bierzecie sobie na przykład taki ser, albo sałatę, albo talerz, albo co jeszcze tam możecie wziąć. No i no, czemu mi znika jedzenie, no?
To ci nie znika, tylko gdzieś ci spada jak coś.
Nigdzie mi nie spada. Dobra, widzowie.
A.
Idziemy po bułkę może, albo teraz po steka, o, po steka może. To wy nowe na to. Lubicie stekę? Napiszcie w komentarzu hashtag stek.
No.
Będzie fajny hashtag. No nie? A, i zapomniałem o najważniejszym. Zostawcie, ile łapek w górę mają wbić?
Zostawcie łapkę w górę właśnie pod filmem.
A ile mają wbić?
Eee, dziesięć.
O, dobra, dziesięć łapek w górę i pojawi się kolejny odcinek z Cook Burgers. No i tak, tutaj macie taki jeden sekret, pierwszy, tutaj macie do V R-a, tutaj macie do V R-a i to, to nie wiadomo co, do czego jest. Teraz idziemy do kolejnego sekreta, chodź.
To macie kolejny sekret. To jest sekretna arena. No i nie wrócę. Dobra, to jest sekretna arena i to jest jakiś gościu, nie? Tu macie jakąś ketchup, co będzie chyba teraz w kolejnym update'cie.
To jest, to jest jakiś kwadrat.
Chyba, nie wiem.
A, a, o ten ketchup ci chodzi, no tak.
Tak, bo on chyba będzie, będzie, on będzie w kolejnym tym, on będzie chyba w kolejnym update'cie.
Bo tam jest jeszcze dalej kwadrat.
To jest sekretna area.
Dejcie.
I tutaj macie jakąś ścianę, nie wiem po co ona. I tu macie taki kwadrat, nie? I jak pójdziecie na niego, to on, on nie ma kolizji.
Ja się...
Po niego, przez niego przelecicie. A teraz idziemy do kolejnego. Do którego teraz? A, dobra, do update'ów, nie? To już przy okazji idziemy. Czy...
Bo ja, ja w ogóle, w ogóle gdzieś straciłem moje jedzenie i nie mogę się do siebie dostać.
Dobra, jaki kolejny sekret? Nowy był.
A tutaj to jesteś okej.
Mhm.
No, mamy taki bardziej starszy sekret, ale też ciekawy. Nawiązanie do takiej e, popularnej gry, możecie zgad- zgadywać jakiej.
Co to? Idziemy tu.
O, musicie sobie pójść właśnie do tego budynku. I tutaj ogólnie są dwa sekrety.
Tu macie tutaj żółw, no i nic wam nie robi.
Tutaj jest e, żółw.
Niestety. A tam macie chyba Amongusy. Następnym, no. Chyba, nie wiem.
No, tutaj są Amongusy.
Tak, Among Us macie.
I, i jest bardzo ciekawa rzecz, jak klikniecie na ten, na ten guzik, to się dzieje ciekawa rzecz.
I może... No takie, nie jesteśmy impostorami, widzicie? O. Tylko, tylko to impostor.
Ciekawe, czy...
Ej, kamera mi się zbagowała.
Ej, ej, mi też. To jest.
Reset. Charakter.
To się resetnę. Ciekawe, czy, czy jest możliwość, żeby się pokazało, żeby się pokazał napis Was the Impostor.
Właśnie jak to zrobić?
Nie wiem.
No dobra, tutaj macie stary sekret.
I chyba to...
To chyba wszystko, nie?
No tak, póki co to chyba byłoby wszystko.
Chyba, że czekaj, bo nie wiem, czy wszyscy to wiecie. Ale tu chyba dało się otworzyć. Czekajcie. Gdzieś tutaj... Chyba tu, no. Tak.
A.
Tu chyba się szło. Tak, to jest stary sekret i tutaj macie coś, ale nie wiadomo co. Nic tam nie ma.
Tam się da jakoś przejść.
Macie... No.
Będąc my, my.
I tu macie...
Jak się zamienicie w mysz, to się da tam przejść.
Tu macie do kota, a tu macie gaśnicę. Nie wiem po co wam, ale...
Chodź, zamienimy się w mysz i tam pójdziemy.
Nie, ja, nie, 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 nie.
O.
Niech widzowie sami to obczają. A teraz idziemy szukać ostatniego chyba.
Ej, właśnie, pokażmy to w tym supermarkecie.
A no tak, to, to chodź się zmienimy w myszy, tylko czekaj, bo jeszcze jeden tu był gdzieś. Z tymi bagietkami.
Taki.
Bo w tym było.
Tutaj chodzi ci...
Nie, no w jakimś pomieszczeniu. Ej, co to za pomieszczenie? Halo, widzowie. A, dobra, tu nic nie ma.
Po prostu takie jakieś...
A to
Ja wiem, że było jakieś takie miejsce, gdzie były te bułki takie i tam był jakiś samochód. O to ci chodzi?
O, mhm, mhm.
A to czekaj. To nie tu było. Nie, to nie tu.
Tu chyba. Nie wiem, czy się da... Nie, tego się nie da otworzyć. A ogólnie tam macie nowego update, że tam macie te, jak to się nazywa, jakieś ten widoki.
No. Właśnie tutaj też jest budynek, do, tutaj też jest budynek, do którego da się wejść, ale tu nic nie ma ogólnie.
Czekaj, zobaczmy.
Ja byłem tam i nic nie ma.
Mam kota!
No to kot jest, ale on się tam jakby nie respi. Chyba już tutaj nie ma tego budynku.
Chyba nie. Chyba twórcy usunęli. A w ogóle, mm, sorki za ten głos.
Ciekawe czy... Nie, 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 nieważne, nieważne.
O, czekaj, po co, po co jest ten kosz?
Nic nie ma.
Dobra, teraz idziemy do tego sekretnego.
No.
Halo! No poczekaj, bo mnie zbagowałeś. Daj mi pierwszemu.
Dobra, to ty pierwszy, bo ty nagrywasz.
A. I tu idziecie. O nie, nie. I tutaj macie taką potkę i bierzecie i zmieniacie na przykład w taką myszkę. Myszkę. Idziecie na przykład tutaj i idziecie do supermarketu. Wam pokażę, co jest w tym supermarkecie. Gdzie ty? O, tam widzę ten.
No.
A znikłeś.
Ja, ja idę.
Gdzie?
Do ciebie idę.
Dobra, ja pokażę tego. Tutaj macie ogólnie nowe itemy, czyli ten storage box. I to chyba tylko wszystko. O. I tu idziecie, tu macie taką skrytkę i tutaj wpisujecie taki kod, up, y, strzałkami oczywiście. Up, up, down, down, lewo, prawo, lewo, prawo, B, A. I dostajecie tutaj pieniądze, nie? czterysta albo trzysta. Dostajecie i macie tyle, co ja na przykład, albo mniej.
Ogólnie taka ciekawostka, że ten pokój to, to, o kurczę. To, to jest,
Dlaczego ja im pokażę? To jest taki, ten staff only, czekajcie, wam pokażę.
to jest ten, o, to jest ten pokój, staff only.
To, to jest tutaj ten pokój, no i, ale niestety tego się nie da otworzyć jako też człowiek, tylko myszą się da. No okej, to chyba wszystko, nie?
O.
Tak.
No, no i, no i co, no kończymy ten odcinek. Dziękuję, że y, weszliście.
No.
Zostawcie łapkę w górę i przy okazji subika z dzwonkiem, by was nic nie ominęło.
No.
No i co, no i no, no, dam wam linka.
Możecie do mnie na kanał wbić.
No i co, cześć.
Do zobaczenia.
Żegnajcie. Do następnego.